Oglądamy film peekee'a. Pierwsza taka sytuacja na proscenie. Smutna rzeczywistość trenera V P. Valve naprawia błędy. No naprawia, bo gracze naprawili, no. I pokazali jak.
Kto według was może sprawić największą niespodziankę w obecnym sezonie E S L Pro League?
Dobra, oglądamy. Valve naprawia błędy dzięki społeczności, no jasne.
Pewnie część z was pamięta jeszcze o sytuacji, w której społeczność wzięła sprawę w swoje ręce i znaleźli przyczynę irytującego błędu w Counter-Strike'u dwa za deweloperów z Valve.
No, ostatnio było. Się ściszę to.
Pogu na Twitterze nagłośnił sprawę, w której podał czarno na białym, co powoduje tak zwanego boost buga.
No.
Nie pozostało wtedy nic innego jak czekać na reakcję ze strony Valve
Ej, ale ogólnie to są jaja, że gościu znajduje buga, którego Valve nie potrafił naprawić przez rok. Znaczy, jak to naprawić? On rozwiązuje problem. To znajduje, rozwiązuje cały problem, widzowie. To są jaja w ogóle. Że Valve ma programistów, no, którzy zrobią, zrobili teraz fajną grę Deadlocka, tak? Którą chociaż mi ogólnie się mi nie podoba, po prostu nie lubię takiej, takiego stylu, takiej gierki. Nie lubię, bo to nie moje klimaty. Trzecia osobowa moba. Po prostu mi to się nie podoba takie coś. Jeszcze sześć na sześć to już w ogóle za dużo tych ludzi tam jest. Tragedia. Uczyć się nie mam czasu, żeby się uczyć od początku wszystkiego. Ale gość, który no sobie tam coś dziubie, tak, może programować czy coś, dajmy na to, daję przykład. Potrafi naprawić buga, którego Valve nie potrafiło naprawić przez rok i niby pisali w update'ach, że czasami naprawili tego buga, bo było już w jednym update'cie, że naprawili, naprawili. Ale to jest hit, no, naprawdę.
z ostateczną naprawą. Wczoraj koło godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści wypuszczono aktualizację, która w zasadzie
No ale... Ale bardzo dobrze, że i tak zareagowali na to, widzowie. Serio, bardzo dobrze, bo wiadomo, że oni mogli to zlać i za miesiąc to wypuścić, nie?
powstała głównie dzięki społeczności.
Naprawić.
W patchnocie możemy dowiedzieć się, że deweloperzy naprawili przypadek, w którym kolizja gracza po stronie klienta pozostawała wyłączona po wystąpieniu interakcji z ragdollem w poprzedniej rundzie.
No.
Przy tym podziękowali jeszcze Pogu, który razem z innymi odwalił kawał dobrej roboty. Co najlepsze, wraz z tym błędem Valve było też w stanie naprawić problem związany z niespójną wysokością naszego skoku, czyli po prostu crouch bugiem.
Nie no, super, no.
Kłopoty ze wskoczeniem w banalnie proste miejsca zdarzały się właśnie przez to.
No.
Zobaczymy, czy rzeczywiście zostało
Właśnie, ten crouch bug, to też były, była beka z tego, słuchajcie. Też wiele prosów miało taką sytuację, że próbowała gdzieś skoczyć, naciskała croucha i nie skakiwałeś, nie? Postać ci spadała. Tak samo Robs ostatnio miał na przecież na daście, jak na B na skrzynki skakiwał, tak? Na, żeby okno wychylić od strony, jak podłoży bombę, jako Tero na B S B, to nie mógł skoczyć, przez pięć czy sześć razy skakiwał, blokował się, dalej jest to roz... Co wy gadacie? Czyli co, dalej jest to na roz... Ja nie wiem, no w sumie nie miałem jeszcze takiej sytuacji dzisiaj, ale mi to ogólnie rzadko się zdarzało, ale wiem, że takie coś istniało i to no czasami tak było, nie? Czyli jest to nadal, no, czyli nic nowego. Jeśli społeczność się naprawi teraz, jak to zrobić ogólnie, rozwiązania, no to oni dalej będą w dupie.
to już załatane na dobre, czy jednak okaże się, że te błędy powrócą. Tak a propos jeszcze Valve, to ostatnimi czasy zatrudnili wielu deweloperów z Hoppo Games, czyli twórców odpowiedzialnych za serię Risk of Rain.
O proszę.
Każdy
Risk of Rain, widzowie, jeśli nie graliście w gierkę, tylko ja w jedynkę nie grałem, ale w dwójkę macie ekipę czteroosobową, zagrajcie se w to. Tak ta gra tak wciąga, że to jest szok. Na Instant Gaming macie gierkę za dwadzieścia pięć złotych czy za dwadzieścia osiem, coś takiego. Bliczkiem możecie płacić. Gierka jest top. Naprawdę jest dobra.
Każdy po cichu liczy trochę na to, że może część z nich zacznie pracę nad Counter-Strike'iem dwa, ale najbardziej możliwa opcja jest taka,
O, fajnie by było. Do Deadlocka ich biorą pewnie.
że będą pracować przy nowych, nieogłoszonych jeszcze produkcjach od Valve, a także przy Deadlocku.
Deadlock.
Zmieniamy już jednak temat, który jest bezpośrednio związany z
Do C S A maksymalnie jedną osobę jeszcze dadzą. Zamiast dwóch będą trzy robiły, widzowie. Na chillku.
pierwszą częścią tytułu dzisiejszego materiału. Jak pewnie wiecie, wczoraj zaczął się dwudziesty sezon E S L Pro League i w związku z tym mamy kilka ciekawych rzeczy, o których warto wspomnieć.
No, S L Pro League.
Nie tak dawno E S L ogłaszało, że wraz z rozpoczęciem tego turnieju snaptapy i inne podobne funkcje nie są dłużej dozwolone na ich zawodach.
No. To są jaja w ogóle, co się stało.
Wiadomym było jednak, że coś w tej kwestii może się jeszcze stać, biorąc pod uwagę, że jest to tak naprawdę świeża sytuacja.
No.
W meczu Heroic kontra Ninjas in Pyjamas zwycięstwo na pierwszej mapie zostało przyznane Nipowi, choć pierwotnie to Heroic pokonał ich na Anciencie trzynaście do dziesięciu.
No. To są jaja. Ej, zobaczcie, jaki on tu czerwony jest, nie? Bo T S S używał SnapTapa, a jest niedozwolony już.
Wszystko to ze względu na to, iż jeden z graczy Heroic miał właśnie włączonego SnapTapa, a konkretniej chodzi tutaj o T S S-a. Jego reakcja przypomniała trochę tę chwilę, kiedy Forsaken został przyłapany na używaniu wspomagaczy na lanie.
Tak, tak, zgodzę się.
Oczywiście tutaj jest to na o wiele mniejszą skalę.
No słuchajcie, ogólnie T S S no był osrany, nie oszukujmy się, ponieważ miał włączonego SnapTapa, admini to zauważyli, no do Forsakena nie można go porównać, już nie przesadzajmy, nie przesadzajmy tego, nie? Ale no S L Pro League mogło różnie to zaargumentować, nie? Różnie mo-, mo-, mogło postąpić i powiedzieli, wy z turnieju, oszukiwałeś, było niedozwolone, albo było od razu, całościowe. I tak S L dobrze się zachowało, że im dało tylko mapę przegraną. Jedną, jedną. Ale overall mecz przegrali, yy, chyba o ile pamiętam, bo tego meczu nie oglądałem, ale taka sytuacja, zapomnieć o SnapTapie, no wydaje mi się, że to on to umyślnie zrobił, słuchajcie, no myśleli, że nikt nie zauważy czy coś, no to nie jest, wiecie, raczej realne, żeby czterech jego zawodników nie miało SnapTapa, co wcześniej używali, a on ma, no widzowie, no N I P jeden dwa, no, no to czuć, widzowie, to czujesz od razu, to nie jest, że tego nie odczujesz, jeśli wsadem będziesz chodził, od razu czujesz, że coś jest nie tak. Jak grałeś bez, bez SnapTapa i go włączyłeś, to od razu czujesz. No, nie chce mi się wierzyć, bo on tego nie zauważył.
Jak napisał T S S, to żenujące i amatorskie z mojej strony.
No jasne.
Wyłączyłem to wieki temu, kiedy zostało to zablokowane przez Valve. Nie zauważyłem tego podczas gry i nie było to celowe.
No, o wieki temu, no na pewno.
Monesi wytłumaczył, że ta funkcja mogła mu się włączyć w momencie podłączenia do nowego komputera i mógł tego po prostu nie zauważyć. Dexter z drużyny Heroic apeluje do społeczności, aby wstrzymać się z negatywnymi komentarzami, których w jego kierunku po tej sytuacji trochę się nazbierało.
No. No na pewno będzie, no.
W ostateczności Heroic mecz przegrało, a jednym z powodów była pewnie ta sytuacja, która musiała ich w jakimś stopniu wybić z rytmu meczowego.
To jest normalne. Tak, no.
Choć na drugiej mapie Heroic pokonało N I P trzynaście do siedmiu. A propos jeszcze E S L Pro League, to
No i przez to prze mecz, tak? Na N I P, który no, no nie jest jakiś super, nie ukrywajmy, no ten N I P jest średni, ale no ja na przykład nie zgodzę się z opiniami prosceny, ponieważ to od razu czujesz, jak masz tego snaptapa. Czujesz, ja podłączając klawiaturę od Razera, od razu czułem, że snaptap działa, że ta postać inaczej się porusza. No, jeśli grasz na tym zwykłym movemencie, no normalnym, nie zwykłym, po prostu normalnym movemencie bez snaptapa, to od razu to wiadomo, no.
mamy w sumie niespodziankę w postaci przegranej FaZe z formacją Sangal.
Więc ja się nie zgodzę z tymi pro-, prosami.
Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego, a Samej był jedną z kluczowych postaci w swojej
No, Sangal. Ja powiem tak, Sangal ogólnie to jest chyba, no nie wiem, czy nie jest najlep-, najlepszy zespół, który bardzo szybko prog-, sprogresował i progresuje.
drużynie.
Nie wiem, czy w tym momencie jest jakiś lepszy zespół, który w tak krótkim momencie, z, z takim składem jaki ma, progresuje. Wygrali dwa razy C C T z rzędu, przecież oni dwa razy z rzędu wygrali ten turniej. Nie wiem, czy komukolwiek się to udało. To jest ogólnie ciekawe, że oni zrobili taki progres, bardzo fajnie się ich ogląda, nawet jak przegrali się na Eternal Fire, widzowie, takie mecze się zdarzają, bo oni przegrali ostro do ośmiu i do jednego. Styl gry mógł nie pasować Eternal Fire dla Sangal, mógł nie pasować, im się na przykład ciężko grało na nich. FaZe też nie jest teraz w formie, nie oszukujmy się, no FaZe nie jest w formie. No i Sangal to wykorzystało, ale miejmy nadzieję, że jeszcze powalczą, jeszcze powalczą. Fajnie by było, jakbyśmy zobaczyli Sameja w playoffach, też dobrze gra ze snajpy, pasował się. Początki miał trudne w tej, w tej drużynie, bo miał ratingi po jeden zero, z tej snajpy jeden zero dwa, no nie szło, ale naprawdę gra coraz lepiej i bardzo fajnie się ogląda jego gierkę w tej ekipie.
Ten skład naprawdę zaczyna wyglądać z każdym dniem coraz solidniej. Ponadto Eternal Fire wygrał z FlyQuest, a Natus Vincere z Lynn Vision. Co chodzi o grupę B, to Donk ze Spirit zagrał mecz życia na ekipę Wildcard, robiąc
Ogólnie ten mecz, widzowie, musimy zanalizować. Ten mecz musimy zanalizować. Analizujemy to piątek może. I zanalizujemy mecz Spirit z Wildcard Donka Powa. Tylko i wyłącznie Donka Powa, widzowie, będziemy oglądali. Sam jestem ciekaw, jak on zrobił takie statystyki, bo zobaczcie, na tle teamu to jego ziomki to nie grały nic. Zontik jeden zero dziewięć, Shiro jeden zero dwa, zero dziewięćdziesiąt pięć, zero osiemdziesiąt cztery. On wygrał im mecz, po prostu. Wygrał im mecz, dwa zero dziewięć rating, no przecież to jest no nieprawdopodobne, nie? Co on zrobił w tym momencie.
rating na poziomie dwa zero dziewięć. Choć mecz był bardzo zacięty, to jednak Spirit okazało się silniejsze.
No wiemy, że te Wildcard to nie jest jakaś super drużyna, nie oszukujmy się. No udało się wygrać.
M I B R wygrał z Nines, The Mongols przegrało z formacją trzy D Max,
Ale tu jestem zdziwiony ogólnie, że trzy D Max wygrało z Mongols, bo czasami jest tak, że niektóre turnieje ci nie idą. No Mongols no nie szły ostatnio, aż tak super nie szło. No ale jednak widać, że ta tendencja spadkowa cały czas jest, cały czas ich tam doskwiera im. A G dwa na Koi uważam, że nie zagra jakiegoś dobrego meczu, widzowie. Jak wy myślicie? Czy waszym zdaniem G dwa zagrało dobry mecz? Bo ja uważam, że ten mecz, no Zagrali słabo, słabo to wyglądało, naprawdę. Niektóre rundy, gdyby Koi wygrało, były bliskie. To oni przegrywali rundy czasami jeden na trzy, dwa na cztery, jak Niko tam ugrywał, tak? To mogłoby różnie być. Naprawdę średnio to wyglądało. Mam nadzieję, że w przyszłych meczach G dwa no się obudzi trochę. Ale oni też początki mieli słabe. Wtedy jak na S A F przegrali i potem fajnie poszli w dolnej drabince na kolonii. Więc uważam, że Janusz jeszcze się odbuduje, odbuduje. Nawet widzowie, strasznie w to, że jest taka nagonka na Janusza. Jadą Janusza, bo słabo zagra, jedną mapę, dwie, trzy, cztery. Widzowie, serio. Janusz potrafi taką rundę ugrać, że nikt nie potrafi. On serio ma mózg wielki jak cysterna. No gościu ma naprawdę do gierki tak głowę dobrze ustawioną, ale no czasami po prostu nie idzie. Ważne, że wygrywają mecz. Ważne, że wygrywają mecz. To się liczy. Nie patrzmy na statystyki. On jest iglem, serio, na tym tier jeden poziomie to tyle jest rzeczy do ogarniania, że Janusz nie może się skupić na celowniku za bardzo i też go to pewnie wku... Ale, bo wiemy jak w Gamer Legion grał, nawet też krzyżował często się z takimi drużynami tier jeden i dobrze grał. To nie jest problem, no po prostu Janusz też gorzej teraz gra, ale on wróci, on wróci spokojnie.
A G dwa ze Snaxem na pokładzie wygrali z Koi. O wszystkim na bieżąco oczywiście jesteście informowani na naszym Discordzie.
No. Na Discord wchodźcie do P K-a, widzowie. Smutne, że trenera Virtus Pro. Duży talent w Akademii Natus Vincere.
Drugiego newsa rozpoczynamy od małej afery, która miała miejsce w formacji Virtus Pro.
No, ta afera to gruba jest.
Ostatnio otrzymaliśmy taką informację, że Paszanoj, czyli analityk, wszedł w rolę głównego trenera, zastępując przy tym Xomę. Na
Ogólnie jak ktoś nie wie, kto to Pasza Noi, to jest były profesjonalny gracz C S G O, który no nie był jakiś super, ale tam grał na tym poziomie tier trzy, coś takiego. Grał nawet dobrze. To jest coś gościu pokroju może Berego, mogę powiedzieć. Może nie aż tak, no nie, przesadziłem, no Berry był lepszy od niego i też no lepsze wyniki miał. Tak mi się wydaje, że miał lepsze wyniki. Raczej, bo nie przypominam sobie, że Pasza Noi dużo wygrywał, ale no to jest gość, który ogarnia grę. No wydaje mi się, że to dobra zmiana jest w tym momencie. Że przeszedł analityka.
pierwszy rzut oka nie ma w tej zmianie nic szczególnego, jednakże oglądając materiały z tego, jak gracze traktowali swojego trenera, to po prostu aż przykro się na to patrzy.
Pasza, no i fanboy Jarka możliwe. Tak, też uważam. No zobaczcie teraz, jak to wygląda, patrzcie.
Так, ну...
Уж, э, надеюсь, что-то поменяли, улучшили свою игру, и тем более она так сильно не прогрессирует, как команды, которые там наоборот проигрывают и проигрывают.
A. Ale smutno w to jest, no jeden przybija piątkę, ten ma, Jay ma wy...
Это правда.
Zobacz, spojrzał na rękę.
Ты вот проигрываешь Ancient, э, ну, э, Vertigo, Vertigo десять раз подряд. Естественно,
Ale i tak zobaczcie, że ten trener i tak zachował, no zimną krew, tak, że nie był w... Na pewno w my myśli miał chuj. No nie oszukujmy się, no grasz mecz, no grasz mecz, no to trzeba się pierać, no nie oszukujmy się. Nawet jak jesteś w trenera, wkurwia kogokolwiek. No takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. No przecież Electronic zachował się jak s***, Jamie jak skur... się zachował. Tu mu jedna osoba przybija piątka, nie wiem, kto tu siedzi. Norbert może? Może Norbert siedzi. Naprawdę, no smutno się na to patrzy. Naprawdę smutno się na to patrzy, bo szkoda człowieka jest nawet, nie? Szkoda człowieka. Tak samo jak podchodzisz do gościa, chcesz mu podać rękę, on ci nie podaje ręki. No zachowuje się jak s*** totalny, no.
Wygląda na to, że Xoma nie miał dosłownie żadnego autorytetu w składzie i tak w zasadzie to podobno cały czas kompletnie go zlewali.
No.
Patrząc na to, co tam się działo, zmiany były dosłownie nieuniknione. Ludzie napisali w punkt, że niezależnie
Znaczy ogólnie wiecie, z tym autorytetem też uważam, że takie coś jest, no. Jest w dużym stopniu autorytet. No jeśli go nie miał właśnie względem graczy, no to za dużo by nie osiągnął, ale jeśli dłuższy czas to wyglądało, jak tu P K mówi, no to jest strasznie ch-. To oni dawno powinni powiedzieć, że no chcą po prostu bardziej doświadczonego trenera, który grał w gierkę w C S G O, który no miał jakieś tam mniejsze, większe osiągnięcia niż trzymać, bo go troszkę no trzymali, no.
od sytuacji w składzie, było to z ich strony nieprofesjonalne.
Dziwne. To jest wina zawodników, widzowie.
Faceit przedstawiło ostatnio
Mogli go prze-, na przykład dać na analityka, Paszanoja dać na y, coacha. Mogli tak zrobić, mogli. No na analizie na pewno by się sprawdził, zrobił analizę, z Paszanojem by się dogadał.
ranking graczy z trzeciego sezonu Challenger i co ciekawe, obecnie na samym szczycie znajduje się siedemnastoletni zawodnik z Natus Vincere Junior o niku Makaze, który ma cztery tysiące
No. O proszę. Makazę. No. No tak, no może ma cztery tysiące ileś elo, ale jest psem. To jest taki s-, który potrafi ci wyzywać wszystkich. Grasz, on na mikrofonie ci wyzywa, że nawet jak dobrze grasz, źle rzucisz mu flesza, że gówno wie. No to jest typ, który nie szanuje nikogo. Totalnie nie szanuje nikogo. To jest taki gość, no typowy jakby, jakby zachowuje się jak Rusek totalny, nie? No, typowy gracz z Kosowa, właśnie, no to jest gościu z Kosowa, właśnie nie zauważyłem teraz, bo patrzyłem na jego zdjęcie. Typowy gościu z Kosowa na Faceicie. I typ się tak zachowuje. No, miejmy nadzieję, że go tam ustawią Navi Junior, a wiemy, że Snaczy, nie? Chyba jest Navi Junior, czy on jest w Navi Youth? Bo już nie pamiętam, chyba w Navi Youth, nie?
sześćset dziewiętnaście punktów elo. Spod ich ręki może być to kolejny duży talent, który już niedługo pewnie zostanie zauważony przez jakąś lepszą formację niż Akademię Navi.
No. No ale dobrze, no.
W
Szkoda, że u nas takich talentów nie ma, widzowie.
tej chwili drugie miejsce należy do Moneziego, a trzecie do Donka. Witryna H L T V
Tam, gdzie Ader jest? A, no to okej, no.
ostatnio szaleje z aktualizacjami na ich
No to ze Snatchim. Snatchy go ich wytrenuje, widzowie. Snatchy ma twardą rękę, potrafi przy-.
platformie. Tym razem nie ma już limitów w światowym rankingu H L T V.
To jest fajne.
Od teraz ich zestaw poza trzydzieści najlepszych drużyn świata i wszystkie formacje aż do dwieście sześćdziesiątej dziewiątej lokaty.
To jest widzowie, nie? Tak, to jest.
Według dziennikarzy z witryny Dust dwa, DreamHack Jönköping, czyli inaczej E S L Challenger, ma podobno zostać w tym miejscu odwołany i to potencjalnie na stałe.
No. Szkoda, no.
Ujawniono, że organizatorzy wysłali maile do lokalnych hoteli
Szkoda. Ale to, co zrobiło H L T V, że dali cały ranking, to jest Też powinni, moim zdaniem, w dalszym ciągu zrobić osobny ranking dla kobiet. No nie powinni wrzucać, no widzowie, kobiet do rankingu z chłopami, no nie oszukujmy się. Powinny mieć kobiety osobny ranking, jak jakaś organizacja, dajmy na to, chce wziąć jakąś drużynę kobiet, mają ranking, fajnie by miały rozpisany i wtedy wie, na czym stoi. A tak jak wiecie, jest to zlewane z chłopami, no to te, te kobiety no, słabo wyglądają rankingowo na tle facetów, no. Więc no, no tak, właśnie, nawet oddzielne turnieje są i to też jest właśnie, że nie ma tego osobnego rankingu. Ja to nie rozumiem cały czas tego. A H L T V powinno zrobić pierwszy krok, może wtedy Valve by się zlitowały, to robi osobne, osobnego majora dla kobiet, który tak jak w Valorancie macie ten turniej dla kobiet, y, osobny dla chłopów i dla kobiet, no to za rzecz, nie?
Informując ich, że wydarzenia esportowe nie odbędą się w przyszłym roku. Możemy się dowiedzieć, że DreamHack Summer nie odbędzie się
Ale też widzowie, no ostatnio oglądaliśmy Navi Javelins i naprawdę bardzo dobrze grały kobitki nasze, no fajnie się oglądało, wy też byliście zdziwieni poziomu. Naprawdę teamplay na wysokim poziomie, nie oglądało się tego jak jakaś bieganina na Faceicie. Uważam, że też powinny mieć swoje miejsce tam.
w żadnym innym szwedzkim mieście w przyszłym roku, ani w przyszłości i nie jest pewne, czy odbędzie się w jakimkolwiek miejscu.
Szkoda, szkoda. Jönköping naprawdę to kur...
No i tak na sam koniec, ostatnio Pasza napisał na swoim Twitterze, że na poziom tier jeden nie ma już czasu i refleksu, ale na zimę chciałby zmontować jakiś skład tier dwa z młodymi graczami.
historia. Nie no. No widzowie, powiedzcie mi tak, no po spaszy, no marzenia jasne, że fajnie zrobić tier jeden, no Jarek, no nie miałby szans, no nie oszukujmy się, no tak samo ja, czy tam Pewor, tak, nawet ja gra, no to już nie to, nie to samo jest, no wiecie, no to już w tym wieku masz gorszy fokus, no właśnie, skupienie, refleks, już mózg trochę inaczej myśli, serio, jest problem, ciężko skupić wzrok na celowniku, myślisz o innych rzeczach, to już nie jest to samo. I też, no z kim on by miał grać, no widzowie, no nie oszukujmy się, no nie mamy zawodników jak Monte tier dwa nie jest, no. Monte tier dwa nie jest, a z profesjonalnymi zawodnikami, którzy grali na majorach, Monte tier dwa nie jest, no to gdzie z młodymi zawodnikami Jarek chce robić drużynę tieru drugiego, no nie oszukujmy się, nie ma szans. No po prostu ja mówię jak jest, no tego się prawie nierealne takie coś zrobić, no. Jeszcze Igla znaleźć.
Jest to taki
Ale ja Jarkowi życzę jak najlepiej, chciałbym, żeby mu się to udało. To bym serio bym powiedział, że jest je cudotwórcą, żeby Jarek grał i jeszcze czterema ziomkami i wbili na przykład do top trzydzieści rankingu H L T V. Magia.
luźno rzucony pomysł, przy którym nie wiemy tak naprawdę, czy rzeczywiście stanie się coś więcej poza samymi słowami. Niemniej trzymamy kciuki, aby taki projekt powstał.
No. No tak, no ja też po-, trzymam kciuki. Dobra, strefa transferowa.
Ukraińska organizacja Monte oficjalnie pożegnała się z L M B T, który pełnił rolę głównego trenera.
No, to jest Ciekawe.
Wraz z tą W składzie pozostał już w zasadzie jeden ukraiński akcent i jest to Demku. Nie trzeba było długo czekać na poznanie ich nowego trenera, którym bez zaskoczenia został Nawrot. Tak obecnie prezentuje się ich
Znaczy, słuchajcie, ogólnie no podobno L M B T miał się uczyć polskiego, tak? Niby do szkoły się tam zapytam, były, były takie informacje, nie? Były takie informacje i co, nagle odszedł, tak? No też są zdziwioni, zdziwieni zawodnicy. Wiadomo, że Nawrot przeszedł na głównego coacha. Dziwna sytuacja, naprawdę dziwna sytuacja. Czy on zobaczył na przykład, mógł zobaczyć trener, że widzi, że w tym projekcie na przykład nie będzie dużych osiągnięć. Mógł tak pomyśleć. A druga opcja, że dostał dobrą propozycję, którym, w której go zobaczymy. Może właśnie do E N S. Może być taka sytuacja, że Kuben właśnie wyleciał i on dojdzie do E N S, bo Sonda Young miał z nim styczność, tak? I też pewnie może powiedział słówko. Może być taka sytuacja najbardziej prawdopodobna. No, zobaczymy. No, Nawrot jest mądrym graczem. Ja go uczyłem grać, ja go uczyłem iglować, on jest ogarniętym graczem, ale no, troszkę drugie nine się robi już powoli z tej drużyny. Jeszcze tutaj brakuje zademka jeszcze jakiejś osoby z Polski, takiego Kylara, może Goofiego. Spokojnie widzowie, to może nastąpić. I drugie nine i ja nie wiem, czy to wypali. Ja życzę chłopakom jak najlepiej, ale no, no zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Dzisiaj też przegrałem mecz na Parivision.
formacja. Przy tej roszadzie organizacja Nine zdecydowała się wysłać takiego tweeta, który z każdą zmianą wydaje się być coraz bardziej w punkt.
Po raz kolejny raz. No tak, tak.
Pojawiają się kolejne liki z naszej polskiej sceny, które bierzcie jednak z pewnym dystansem, ponieważ nie są to jeszcze żadne oficjalne informacje.
Zgadzam się z tym w stu procentach. Illuminar Spawaka. Te liki niektóre to nie sprawdzają się w ogóle.
Podobno Spawak ma dołączyć do Illuminar i tym samym może zająć puste miejsce po Markosiu.
Ale oni sprawdzali Spawaka, tak? Testowali, więc raczej to jest prawda.
Co sądzicie o takiej potencjalnej zmianie? Jak twierdzą źródła Władysława Gromowa, w składzie Bleed dojdzie do zmian. Podobno z drużyną miałby pożegnać się Hampus, a w jego miejsce przymierzany jest Vladen. Obecnie gra już razem
Zobaczcie, ten Bleed, ten Bleed to jest taki nie wypał projekt, ten Kasat, co on tam robi? Co chwilę zmiany jakieś, bierze i tego, tego, tamtego, wypie... Co, co miesiąc inną osobę. Nexa to w tym teamie jeszcze gorzej gra niż G dwa, stary, no. Ja nie wiem, serio. Nie jestem w stanie zrozumieć, co ten gościu robi tu w tym składzie. Jake'em nie ma pięćdziesięciu lat, no ale nie jest zły, no. trzydzieści ma chyba.
z zespołem kilka turniejów, a oprócz niego w zespole
Melduneczek. No jasne, że nie ma wyników, to zmienia, ale słuchajcie, ale jak masz już czwarty raz zawodników, no to coś jest nie tak z doborem, wydaje mi się, nie? No serio, jak zmieniasz już tyle razy zawodników, rotujesz nimi, no to coś jest nie tak. A ci zawodnicy w tym Bleed, wydaje mi się, że oni zarabiają cztery ka euro lekko, serio. cztery pięć ka euro lekko zarabiają, Jake'em to jest majorowy zawodnik, wygrywał turnieje, więc no wątpię, żeby grał za dwa tysiące euro.
w ostatnim czasie gra Harn. Tak prezentuje się ich formacja w ostatnich spotkaniach.
Ale Harn dobry snajper jest, jest dobry.
Organizacja M I B R prowadzi już zaawansowane rozmowy z graczem o nicku Lacozy. Możecie go kojarzyć z takich drużyn jak Fluxo, Sharks czy też Detona.
No.
Jeśli wszystko pójdzie tak jak należy, gracz zostanie wykupiony z Fluxo.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Póki co nie wiadomo jeszcze, kogo mógłby potencjalnie w składzie M I B R u zastąpić.
Nie, nie znam gościa ogólnie, nie, znaczy wiecie, no nie, nie patrzyłem jak gra. O, zagranie dnia.
Pepciu. pięć siedem. No i no i zobaczcie, Pepciu pewnie jedzie. Jakie one-tapy z tych pistoli. Znowu pistol jest. Znowu ten pistol jest, ty. Co to jest? Ej, co za one-tapy są z tego pięć siedem? Tym na dwudziestu H P zaraz full auto wali, to on one-tapy. No i gitara, ty.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeśleć swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia.
No nie Deagle, tak.
Link macie w opisie oraz komentarzu.
Łapka w górę, widzowie, i subika dla pana peekee'a.
A w tym materiale byłoby na tyle.
Oglądajcie jego filmy, zajebistą robotę gościu robi.
Nie zapomnijcie o naszym kodzie na C S G O Skins, tym samym wspieracie też nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Nie no, movement węża miał gościu, nie? Nie oszukujmy się.
Dzięki, że jesteście z nami.